Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wiele można osiągnąć dwadzieścia cztery godziny na serwerze Lifesteal, gdzie każdy chce się zabić i ukraść jej serce? Otóż tak się składa, że postanowiłem podjąć się tego wyzwania i przez następne dwadzieścia cztery godziny grać bez przerwy na trybie Lifesteal na moim serwerze M C hub kropka p l po to, aby go całego zdominować, więc jeden z moich głównych celi, dzięki którym będę mógł zaliczyć ten challenge, jest zdobycie całego smoczego seta, który jest aktualnie najpotężniejszym setem na Lifestealu. A do tego postanowiłem przestosować wiele sposobów. Jeśli jesteś ciekaw, w jaki sposób udało mi się to osiągnąć najszybciej, to oglądaj do końca. Czasem, gdy byłem na serwerze na moim koncie Firoch dwanaście, bo pod takim nickiem grałem, okazało się, że koło spawna zespawnował się mistyczny smok. Co to jest mistyczny smok? Otóż codziennie na serwerze o osiemnastej spawnuje się na mapie w losowym miejscu customowy boss, który możemy walczyć i zdobyć dużo killcoinów. Więc akurat się złożyło, że zespawnował się koło spawna, więc stwierdziłem, że spróbuję pokrójemu podejść do niego i może zebrać itemki, jak ktoś od niego zginie. Ale nie był to dobry pomysł i skończyłem z ośmioma sercami. Wtedy przypomniało mi się, że mogę odebrać darmowe klucze za odebranie codziennej nagrody i dołączenie na Discorda, ale okazało się, że potrzebuję grać przynajmniej godzinę na serwerze, więc postanowiłem, że pójdę w tym czasie na strefę A F K na spawnie i poawkuję, ponieważ w tej strefie także za każdą odczekaną godzinę dostajemy jeden zwykły klucz. Dobra, idziemy na strefę A F K i uwaga, teraz poczekać godzinkę, jak widzicie na dole dostanę jeden klucz. I dostaliśmy jeszcze dwa klucze, bo jest godzina osiemnasta, a codziennie o osiemnastej, dwudziestej i dwudziestej drugiej są rozdawane klucze co dwie godziny, więc fajnie, mamy teraz trzy klucze. Dodatkowo możemy sobie teraz odebrać daily, odbierzemy sobie darmowy klucz za dołączenie na Discorda, a więc odebraliśmy sobie S V P, jak widać na tabie mamy tutaj Firoch dwanaście. Teraz w tym momencie wchodzimy kit. Uwaga, teraz dzieje się magia, mamy tutaj, mamy dostęp do kitu worek pełen kluczy, który dał nam właśnie dziesięć kluczy nie z tej ziemi i dziesięć zwykłych kluczy, co jest o wartości piętnastu złotych. Teraz sobie możemy otworzyć te kluczyki i zobaczymy, co nam dropnie. Pierwsze budki, fajnie. Kolejne budki. Spamny i co wyleci, zobaczymy zaraz. Okej, mamy już całego seta, fajnie. I zostało nam jeszcze parę części, dobra. I do tego jeszcze mamy jedenaście kluczy. Zobaczmy, co nam dropnie. trzydzieści dwa krystali, chyba jeden z lepszych dropów, jaki jest. Dobra, buty pro trzy to nie. Bloki diamentów też nam się przydadzą. Dobra, bloki złota, dripstone, fajnie. Totem, totem, totem nam dropło. Mam jeszcze trzy klucze zwykłe i co dropło? I dropły nam kolejne krystale, fajnie, fajnie. Dobra, to sobie odłożę może, wszystkie te rzeczy sobie odłożę teraz w tym momencie. Weźcie sobie jeszcze kit S V, który dał nam mieczyk, który nam się przyda. No i w tym momencie praktycznie już mamy cały ender chest itemów, które nam się przydadzą w razie czego. Skończyłem otwierać klucze, zauważyłem na tabie, że akurat gra mój dobry przyjaciel Tom, więc stwierdziłem, że zadzwonię do niego na Discordzie. Czym postanowiliśmy razem próbować tepać ludzi i próbować ich zabić. Tepam do jakiegoś gracza. Wikicios, Wikicios, tepam do niego.
Dobra.
Weźcie, wyślijcie mi zaproszenie. Masz. O kurna.
Tepaj, tepaj.
Dobra, czekaj.
Dobra, tepo mnie, tepo mnie, tepo mnie.
Czekajcie, o nie, shit, shit, nie jest po mnie, jest po mnie. Ginąłem.
Czy coś się stało?
Perełka mi nie zacięła.
Ej, Pomi do mnie się tepa. osiem sześć osiem zero do.
Klepiemy go, klepiemy go.
Dobra, ej, dobra, to jakieś w secie, dobra, klepiemy go.
Franałełe, lol.
Git, git, klepiemy go.
Ej, W ogóle wcześniej spotkaliśmy Steve'a.
Trafiamy go, czekajcie, biorę od drugiej strony, biorę od drugiej strony.
Dobra, jestem w nim w kratce.
Ja walę, walę mu kryształa.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Dobra, mam z niego serce, ale znów killcoina nie dropnął. I ja mam dużo krystali, tutaj krystale dużo zadają. Zabijmy kogoś krystałem.
No. Tepa się do mnie pięćset czterdzieści. Y.
Dobra, dawaj.
O! Grzesiek się wytepnął. Walę kryształa.
Co ty zrobiłeś, człowieku?
Ej, zabiłeś mnie.
No zabiłem go. A. <laughs>
Gościu, który najbardziej strollował, przeżył.
Łatwo, łatwo. Mam wszystkie itemy oprócz bani.
Daj mi tej itemy, dawaj trade'a. A masz refy?
Tu.
Mam tyle i mogę ci trochę dać.
Koksa?
Czekaj, tyle ci dam. I serduszko trzymam.
Niestety nikt nie chciał już się tepać, więc stwierdziłem, że aby nie marnować czasu, postanowię się tepać do innych ludzi z czatu. Tepam do jakiegoś losowego gracza. Ej, kanapka dwa tysiące sześć, tysiąc sześćset dwa.
Myślę, że oddam, myślę, że oddam.
Gościu chce tak na po prostu za wcześnie ty, mordo.
Zaakceptował, zaakce- zaakceptował, dobra, dobra. Mam go, mam go, oni źle tepnęli.
Masz? Źle tepnęli? Tak jak my?
Ta, zabiłem ziomka.
No.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem go. Jest jeszcze jeden tam. Tutaj jest kanapka jakiś. Dobra. Wy jesteście te, jesteście te po was?
No, pomagamy ci, pomagamy ci.
Ej, no dlaczego was nie tepło?
<laughs> Tepo nas spawna.
No bo...
Dropnął mi killcoin i mam serce jeszcze jedno, to sobie odbiorę. On ma słabsze itemki o wiele. Dobra, on nie wie, co się dzieje, taką mu strefę walę. Ej, tepnął kolegę, tepnął kolegę.
No, uciekaj i tepnij nas.
Ucieka mi. Dobra, tepnąłem was. Jesteście?
Trafię.
Uciekaj, trapie, no.
No to wychodźcie z tego trapa.
Jesteśmy. Idziemy tam do...
Ja tego ziomka zabiję chyba.
Jestem.
Dobra, dawajcie go, dawajcie go.
Ucieka.
On?
Dawajcie ich, dawajcie ich. I jeszcze jeden tu gdzieś był, on chyba zorał.
Drugi gdzie?
A tamten chyba zlogał. Ale przynajmniej tego zabijemy. Zabiłem, zabiłem!
O!
Dobra, mam. Tepasz sobie i ty. O, zaakceptował, zaakceptował ziomek. I kolejny zaakceptował.
Komendę przygotowaną.
What the fuck?
Jakby jak masz komendę przygotowaną, stary? Dobra. O.
Dobra, bo teraz zrobiłem. Panowie?
Tepnij dobrze. Nie no.
Tepo nas tepło, no zajebiście, no.
No kurna mać. A, ten ziomek zlogał. Tepa, Kumik dwa tysiące dwadzieścia dwa. O, zaakceptowali ziomkowie.
Bo...
Ej, dobra, źle ich tepło, źle ich tepło, dobra, mam. Ej, zginął ziomek, od upadku zginął. Bije drugiego, bije drugiego, to ma rangę Fafi. Kolejny tu jest jakiś, próbuję im zorać i was tepnę.
Ej, kordy wy... Podaj.
Minus tysiąc trzysta na minus tysiąc czterysta. Tylko problem, bo nie mam jakoś dużo refów.
Dobra, biegnę w swoją stronę.
Ta jeden ziomek ma totem też.
Tepaj.
Jesteście już blisko?
No, jestem z trzysta kratek.
Jak?
Na równo minus tysiąc trzysta na minus tysiąc czterysta. O, widzę, widzę. Cykam.
Dobra, pomagaj, pomagaj. O, dobra, wbiłem, wbiłem. Ogólnie widzowie to miejsce na dysku mi wywaliło i nagranie się ucięło. Ale zabiliśmy ziomeczka i mam z niego serduszko, więc sobie odbiorę. I widzę tych dwóch ziomków. Tepajcie do mnie, tepajcie do mnie. Dobra, mam go.
O.
Dawajcie go, dawajcie go. Dojazd mu walimy.
Knokaj jak Knokaj go, knokaj go, knokaj go.
Do cave'a, nie dać mu uciec, nie dać mu uciec. Sknoka go, sknoka go, dobrze, dobrze. Dawajcie, walimy go, walimy go.
Ej, plecy, plecy, chłopiec diaksowy.
Dobra, ja gonię tego Konrada.
Ja tamtego Steve'ka gonię. Kurna, perły nie mam.
No.
Zabiliśmy.
Dobra, nie zlogał. Steve'ek to jakiś nubek jest pewnie. Dobra, ja go walę. On mnie hitnąć nie może. Ej, kolega przyszedł mu na pomoc.
Idę do ciebie.
Ej, to jakiś kolejny ziomek słaby chyba jakiś. Mi zostały dwa refy, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Pardon?
Refy mu się skończyły, ja go zabiję.
Na, na czterysta.
Ginie, ginie. Zabiję, zabiję. Jeszcze tamten ziomek, trzeba go dogonić.
Dobrze.
Dobra, mam go, mam go, mam go.
Jesteś?
W jaskini, tak, tutaj jest jaskinia. Ja już nie mam refów, a muszę tamtego zabić.
Zaraz.
Ucieka mi, ucieka mi.
A mnie...
O, skracasz go, skracasz go, dobrze, dobrze, dobrze.
Znaczy mnie.
Zabiję. A nie, ty go zabiłeś, dobra.
O, wiem.
Ej, tepajcie się, tepajcie się do mnie szybko, bo...
No daj.
Ej, trzeci typek z rangą Fafi.
Ja wiem, ja wiem. Ja biję tego, ale rabat, bo on jest słaby ogólnie.
Dobra, ja zginę.
Nie, nie gin, proszę. Bez ciebie nie dam rady. Ja mam dojazd niezły. Dwóch mam gości.
Ej, strefa go chyba zepchnę. Leć tam, proszę cię. Strefę mu zakładam tam.
Masz łatwiej, bo ty masz jeden na jeden, ja mam jeden na dwa.
No, tylko że wiesz, ja nie mam gapów w ogóle. Zginąłem, zginąłem, zginąłem.
Nie no, zginąłeś, nie gadaj, nie gadaj.
Serio, kurde, gapy miał.
Dobra, jest trzech ich tutaj. Dobra, uciekam.
Tablica.
Spawn. Gdy udało mi się uciec na spawna, przypomniało mi się, że miałem jeszcze dużo zebranych killcoinów na moim starym koncie Miroch dwanaście. Dlatego też stwierdziłem, że wejdę na nowe konto i zostawię te itemy koło spawnu, aby później je wziąć na koncie Firoch dwanaście. Dobra, jestem teraz na koncie Miroch, to jest skrzyneczka, zostawiam tutaj niedaleko spawna, zostawiam tutaj pusta krefu i sześć killcoinów i idę się przelogować na, na Firocha. Dlaczego mi zależy aż tak na tych killcoinach? Dla tych, co są nowi i jeszcze nie wiedzą, killcoin to najważniejsza waluta na serwerze. Jest to specjalny item, na który mamy pięćdziesiąt procent szans, że nam dropnie po zabójstwie. A jest on tak ważny, ponieważ możemy go wymieniać na smocze rzeczy, które są najpotężniejszymi itemami na serwerze. Z mega O P enchantami, a dodatkowo jeśli uda nam się złożyć całego smoczego seta, to dostajemy na stały efekt strengtha i speeda jedynki. Jednakże aktualnie zbierałem na smoczy kilof, na który potrzebowałem dziesięć killcoinów. A to po to, ponieważ jest on mi bardzo potrzebny do mojego tajnego planu. A jaki to plan? Dowiecie się dalej. Dobra, jesteśmy na Firochu i tutaj musimy iść w tą stronę. Dobra, widzę biblioteczki, oznaczyłem tutaj teren. I uwaga, jest skrzyneczka, tutaj refy i killcoiny, gitarka i wracamy się na spawna. Plus dodatkowo przed chwilą były rozdawane klucze i dostałem dwa klucze, więc nice. Sobie zaraz idziemy otworzyć. Dobra, uwaga, robię opening, co dropnie? Miecz, no może być, chociaż on jest lepszy, dobra. I biblioteczki, o Boże, no dobra, mogło być lepiej. Więc w tym momencie mamy osiem killcoinów, to oznacza, że brakuje nam jeszcze dwa killcoiny i będziemy mogli kupić kilof smoczy, dzięki któremu będziemy mogli przejść do kolejnego etapu naszego odcinka.
Potepał w cave'ie, bo mam te krystale.
No to można spróbować. Dobra, tutaj zbudujmy. Coś małego, coś małego. Kto soj tepa? Chyba nikt się nie chce tepać, to nie ma sensu. A może mu zostawić tu homa. Dobra, tepam do jakiegoś, nie ma sensu. Zostawię sobie tu set homa.
Dobra, ja to będę.
Tepam do jakiegoś losowego gracza. X X jeden trzy D M C. O, zaakceptowało, dobra.
Weź w razie czegoś mnie też tepnij. Zaraz.
Dobra, źle ich tepło.
Dobra, tep.
Zabiłem, zabiłem. Wyskoczył jeden.
No i kurde, źle mnie tepł.
Jeszcze jakiś mnie goni diaks. Ajajaj, nie dogonię go. Zlago. Mam jedno serce. To nie było serce, to było tylko red dye. Dwie perły na niego zmarnowałem. A ja ci też nie tepło. No nie ma sensu chyba ci tepać, bo to nie działa po prostu.
Mhm, kurde.
Ej, Tyro mnie teraz zaakceptował znów.
No mnie też, tylko że ja się ruszyłem.
Źle tepnął. Mam go, mam go. On jest w jakiejś klanie. No ja mam dwa na jeden, ja mam dwa na jeden. Pół serca.
Dobra, dobra, nie widzę.
Prawie zdechłem. Mam nadzieję, że on nie ma nic na zmianę. Ja mam, ale żeby on nie miał. Nie. Dobra. Nie, zdechnę. Kurna! Zmieniałem seta i mi się popitoliło. Dobra, zaakceptował mnie. Proszę, żeby to nie był jakiś kolejny mocny trap czy coś. Dobra, G G. Nie wiem, jak stąd uciec. Czekaj, mam krysztale, mam pomysł. Po tym jak zginąłem w obsydianowym trapie bez wyjścia, tepnąłem się tam kolejny raz i ustawiłem sobie homa. Po czym stwierdziłem, że zaryzykuję i będę próbował im robić kamikadze, aż ich zabiję. Dobra, zaakceptował. Set home.
Ajaj, nie wyszło.
Czyli teraz też nic nie masz.
No, mam trzynaście serca. Kryształy nie zadziałały. Dlaczego ich to nie zabiło? No kurna. Wracam tam. Mi już nie zależy na sercach, nie? Ja chcę tylko ich wysadzić w powietrze.
Masz dalej kryształ?
Zabiłem jednego. Zginął. Dobra, wracam się tam. Dobra, znów zginął. Dwaj zginęli.
Co?
Dobra, szybko, szybko, żebym tam pierwszy był. Dobra, biję ich.
Itemy.
Biję ich, dobra, dobra, essa. Kompak, kilo sześć sześć miał.
Masz go teraz?
Tak.
Jaki komba, Afikk?
Czekaj, ile? Siedem serc.
Ja mam dla ciebie jeszcze dwie części seta, jakbyś.
Kurna, zginąłem przez kryształ.
A kordy... Kordy możesz dać. Albo mnie tepnąć, ja ich zabiję, czekaj.
Dobra, jeszcze raz tam idę z kryształami. Boom.
Kordy podaj.
Dobra, tepaj, tepaj, że oni mają dobre itemy.
A jakie mają?
No pewnie cztery trzy.
Dobra, rozklepię ich.
Czekaj. O, zginąłem.
A z tego Mirocha da...
No kurna, znów się wywaliłem, no. Nie, bo ja potrzebuję tam zejść, tam są moje serca.
Kurde, Afikk jakby był nieznany czy coś i dałby ci coś. No mam twoje jedno serce.
Ja mam dziewięć serc. Po tym jak zacząłem padać poprzez tepanie się do graczy, stwierdziliśmy, że potepamy graczy do siebie i udało nam się zabić parę osób bez seta.
Co z nim robimy?
Nie wiem, co z nim robimy. Zabijam go. No sorry, no.
Odbierz sobie serduszko. Dobra, zabijaj go, może wyleci killcoin.
Dobra, aby wyleciał killcoin. Przepraszam cię, ziomek. Nie wyleciał, kurna, jednego nabrakuje killcoina. Dobra, Janko wali spanko, sorry. Przepraszam. I z jednego z nich dostałem dziesiątego, czyli ostatniego killcoina. Ale potrzebuję killcoina, mam killcoina, mam killcoina, tak.
Nie. Jest? Dobra.
Mam już dziesięć killcoinów, którego potrzebowałem po to, aby kupić smoczy kilo. Jednakże gdy chciałem już iść na spawna, stało się to.
O kur, o kur.
Nie, ja mam killcoina przy sobie, stary.
Człowieku, uderzyli cię czy nie?
Tak, ja pitole.
Ej, co tu się stało właśnie, Afikk?
Nie wiem, nie, dobra, G G. Nie zdążyłem tego killcoina schować. Dobra, zadałem.
Ktoś ci podał kord.
Jednakże gracze, którzy nas zaatakowali, okazali się być mili i zwrócili część itemu. Jest dobrze, że oddali, sami fajnie się zachowali.
No.
I w tym killcoina. I tym samym udało mi się końcowo zdobyć te dziesięć killcoinów i mogłem przejść do kolejnej fazy mojego planu. I uwaga, smoczy kilo, proszę państwa, mamy smoczy kilo. No i teraz możemy przejść do drugiej fazy odcinka. Pewnie dalej się zastanawiacie, co to jest za plan. Otóż na serwerze istnieje ekonomia za dolary, które możemy zdobyć na serwerze, sprzedawając rzeczy w sklepie. Jednym z najcenniejszych itemów, które możemy sprzedać, są diamenty. I mógłbym normalnie spróbować zacząć je kopać za pomocą zwykłego kilofa, ale spędziłbym na tym za dużo czasu i w ogóle by mi się to nie opłacało. Jednakże co innego tyczy się smoczego kilofa, który posiada na sobie stały efekt haste'a dwa, dzięki którym mógłbym kopać z niewyobrażalną szybkością, wykopując tony diamentów, tym samym niewyobrażalnie wzbogacając się. O, są pierwsze diamenty. Dobra, uwaga, ile dostanę z tych? dziesięć diamentów z trzech rud, okej, nie jest źle. Na fortunkę pięć może być lepiej, więc idziemy kopać dalej. Dobra, więc już jestem na spawnie, minęła około godzinka i uwaga, to ile wykopałem? sześć i pół staka diamentów udało mi się wykopać. Wchodzimy w sklep i sprzedajemy te wszystkie diamenty.
Dobra, uwaga, sprzedałem, ile mamy? tysiąc, prawie tysiąc osiemset dolarów. Co jest? No dobra, spoko, znalazłem sposób na dobry sposób na zarobek, ale po co mi te pieniądze? Otóż moim całym planem od początku było wykonanie trapa z minecartami na serwerze, aby zabić jakiegoś gracza z całym smoczym setem. Tym samym się niewyobrażalnie wystakować, a do tego potrzebowałem dużo prochu na T N T, a jedynym sposobem, aby go tyle zdobyć, było zakupienie go w sklepie za dolary. Dlatego też, gdy już miałem pieniądze, obłowiłem się w owym prochu, skraftowałem minecarty i zacząłem budowę trapa. A przy okazji dołączyli się do mnie Meksiak i Dumaj, którzy akurat grali na serwerze i chcieli mi pomóc w trapie. Ale jak on ma działać? Plan był prosty. Zwabić netherite'a w specjalne miejsce koło spawna, a następnie aktywować pod nim pułapkę z minecartami. Dlatego też postanowiliśmy poklepać się poza linią na spawnie i poczekać, aż przyjdzie jakiś netherite. A to dlatego, że można ich tam często spotkać. Po jakimś czasie udało się i gdy rybka połknęła haczyk, wystarczyło tylko ją zaprowadzić do tego trapa. O nie, netherite przyszedł, dobra, idealnie w sumie. Uciekam w miejsce pułapki, uciekam w miejsce pułapki. O nie wie.
Bo on cię goni Trident, ej, bo ty zginiesz. Knokuję go od ciebie, jedz.
Ja jem, jem, jem. Jestem blisko trapa. Meksiak teraz!
Dobra.
Kurna mać, chyba nie wyszło. Niestety nie udało mi się, a jedyną osobą, która zginęła, to byłem ja. To przypomniało mi stare wspomnienia.
Afika!
Tylko ja zginąłem. A więc wszystkie przygotowania poszły na marne, a czas ciągle leciał. Dlatego też nie mogłem się poddawać i próbować dalej się jakoś wystakować. Dlatego też wróciliśmy do starego sposobu i postanowiliśmy trapować graczy i zabijać ich z krystali. I tym razem też niestety nikt nie chciał się tepać. I jedynie udało nam się zabić jednego gracza.
Bez itemów.
Bez itemów, dobra, zabiję. Dobra. Dlatego też wróciłem do sposobu tepania się do graczy i okazało się, że krystale to naprawdę dobry sposób na zabijanie, ponieważ dzięki nim udało mi się zabić masę graczy. Dobra, biję ich. Chyba zdedał jeden. Jakieś nubki są.
Jakiś gościu tu jest u mnie.
Zaakceptował. To jest za ziomek. Zdedał, kolejny zdedał, co jest? Biję swojego. Zabiję go. Znów się. Dobra, klepię się z tym drecikiem. On ma seta prot jeden. Kurde, trident by się przydał. Zabiję. Dobra. Ale i tak też sam na końcu od nich zginąłem i skończyłem grać. Oraz poszedłem spać, ponieważ była już późna godzina. Jednakże stwierdziłem, że zostawię kompa na całą noc w strefie A F K po to, aby zdobyć wiele kluczy. Dobra, widzowie, uwaga, jest już rano. Awkowałem sobie całą noc i mam jedenaście zwykłych kluczy. I dodatkowo trzy jeszcze klucze nie z tej ziemi chyba były rozdawane jeszcze w tym czasie. Więc mega fajnie, mamy dużo kluczy do openingu, więc się opłaca awkować przez całą noc. I jest jeszcze Tomik.
No, siemanko, siemanko.
Tomik też kupił jeszcze stack zwykłych kluczy. Zrobimy teraz wielki opening. Dobra, pierw może tworzę te trzy nie z tej ziemi, bo ich jest mniej. Mi dropnął, dobra, klata, co jeszcze, uwaga, i spodnie, okej. Prawie cały set cztery trzy mi dropnął. O, spodnie dropły mi.
Ej, Tomik, dawaj, otworzyłem po jedenaście kluczy, bo ja akurat mam jedenaście zwykłych.
Jeszcze mogę ci dać parę zwykłych kluczy. Dam ci trzydzieści kluczy.
No więc teraz dzięki Tomikowi możemy zrobić jeszcze większy opening i dawaj zróbmy tak, komu co lepsze dropi.
No. To co?
Więc dobra, albo po prostu zaspammy i zobaczymy po prostu później, co dropi lepsze.
To już jest cooldown.
Ja poluję szczerze na trident.
Ej, ja mam stary już dwa koksy. Totem dropłem, dobra.
O, end krystale, dobra.
Totem kolejny, to będzie dla ciebie już. Wziąłem.
O, totem, totem, dobra.
Kolejny totem, stary, mam trzy totemy.
Jest mała szansa na trident, ale fajnie jakby dropnął, no. Mam już stack krystali.
O nie, dropnie, dropnie. Dobra, mam stack krystali.
Kolejne krystale. Dał mi pięć kluczy i żadnego tridentu, no kurwa.
Mi osiem. Dobra, dobra.
Czekaj, pójdę na homa i tam schowam te wszystkie itemki. Dobra, jest tam. Dobra, to otwieramy. Ale ostatnie pięć kluczy, proszę, no trident.
Golden bloki.
Też golden bloki, krystale.
Podnieś gapy, golden block i poison dripstone.
A ja dripstone'a też.
Aj.
Tragedia.
Aj, aj, aj.
Gdy otworzyłem klucze, postanowiłem, że pójdziemy z Tomikiem potepać graczy do naszego trapa. I udało nam się zabić pięciu graczy. A, to jakiś słaby. Dobra, czekaj, serce wezmę z niego.
Ile masz serc?
dwadzieścia. Jeszcze dziewięć i mam full trzydzieści.
Brawo.
A taki słaby. Dobra, a taki bez seta, dobra. Dobra, tam serce jest.
Killcoin wyleciał.
Dobra, a taki Stevie. Dobra, zabity. Lognął, lognął.
Dwóch typa się do mnie tepa. Nie, trzech.
Dawaj, dawaj, dobra, dawaj.
Wodę wylał. Oj, zabudowałem się, zabudowałem się. Walkę stary.
Czekaj, zabudowałem, kurna. Dawaj krystale.
Zabiłem go, zabiłem go.
Zabijesz go, dobra. Tym samym zostało mi bardzo mało serc, aby zdobyć maksymalną liczbę, jaką jest trzydzieści. Stwierdziliśmy z Tomikiem, że spróbujemy poklepać się przed spawnem i spróbować kogoś zabić. Jednakże zaczął się klepać z nami jakiś cały klan i gdy odciągnęliśmy ich od spawnu, udało nam się zabić dwóch graczy. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
No, uciekamy i wysadzimy zaraz. Dobra, dawaj, dawaj. Netherite nam pomaga. Nie wierzę, jestem największym idiotą.
O mnie prawie zabiłeś. Zginęłeś?
No, zginie.
Zabiłem, zabiłem jednego. Jednakże niestety podczas tego także poległ Tomi, więc stwierdziłem, że zoram na spawna. I okazało się, że udało mi się złapać do ekwipunku z jakiegoś gracza siedem serc. Dobra, udało mi się zorać.
Może...
Co? Mam pięć serc gości. I tym samym udało mi się zdobyć maksymalną liczbę trzydziestu serc. Potem z Tomikiem stwierdziliśmy, że założymy klan o bardzo adekwatnej nazwie. Uwaga, teraz w tym momencie klan załóż. O, potęga, o.
No, nie?
I nazwie Potęga Dominacji. Dobra, założyłem klan. I jakiś czas potem udało nam się tepnąć do dwóch graczy, którzy posiadali smocze itemy. I po krótkiej walce udało się zabić jednego z nich. Jednakże drugiemu jego koledze udało się zabrać smoczy hełm z niego i zorać. Kuba Polak pisze do... Tepam się do niego.
Dobra, tepa mnie, tepa mnie. Jestem.
Dobra, je, jednemu popło.
Dobra, dawaj go, dawaj go. Zabiłem prawie jednego.
Kolejnemu totem padł. Zabił swojego.
Mamy go itemy jakieś. Gonimy za nim, gonimy za nim.
Dawaj, tamtego trzeba. Dobra, widzę go, widzę go. Dobra, mam go. On ma dużo smoczych itemów. tysiąc pięćset na minus trzydzieści.
Zabijemy go, Afik, dawaj.
Rzucił perłę. Kolejną perłę rzucił. Nie mam już pereł.
Ma, o, jeszcze kolejną perłę ma.
Następnie udało się zabić jednego gracza przed spawnem, z którego dropnął kill point. Dobra, bijemy go, on zaraz zdechnie. Zaraz zdech, zdech.
Jest, dobra.
Jest, let's go.
Kikoń z niego wyleciał.
Kill coin? Skapłem się wtedy, że udało mi się już uzbierać ich ponownie dziesięć. Ej, mogę już sobie kupić jakąś część seta smoczego. Więc zakupiłem sobie smoczy hełm. Uwaga, święta chwila. Kupuję smoczy hełm. I przez następny czas znów tepałem się do graczy i ich zabijałem. Aż doszło do walki pomiędzy mną, Tomikiem, a dwoma graczami ze smoczymi częściami seta.
Boże plecy.
On nie umie z krysztali używać.
Twój koleżka ma full H P.
Uważaj.
Nie wiem, oni w ogóle nie, nie dostają damage'a z tego, stary.
Zabiłem jednego.
Nice! A masz jego itemy chociaż?
Nie, chyba znikły. To trzeba jeszcze tego.
Ej, bo zginę.
Ja też mały. Mi się kryształy już kończą. Dobra, rzucam perłę.
Dobra, w lesie to go zabijemy.
Dobra, wszedł do jakiegoś cave'a.
Jakbyśmy do
O upadku zginąłem, co? Jednego udało się zabić, jednakże niestety później już nie udało się i obaj zginęliśmy. Jednakże Tomik miał niedaleko homa i stało się coś dziwnego, ponieważ okazało się, że albo ci dwaj gracze dostali bana, albo im odłączyło internet, ponieważ jakimś cudem zginęli.
Ty, stary, znalazłem jakieś itemy. Wróciłem sobie i leżało mnóstwo tu itemów ich. Mam wokół większość itemów i tutaj jeszcze jakieś itemy są.
Weź, masz jakieś tam moje? Weź rzuć, pokaż.
Masz to twoje.
O kurna, mój hełm!
Dać ci smocze buty?
Masz jeszcze smocze buty z niego? Skapnąłem się wtedy, że stało mi coraz mniej czasu, ponieważ zegar tykał. Dlatego też przez następną godzinę zabijaliśmy graczy i kupowaliśmy na bazarze gry coiny. Po czym zauważyłem, że ktoś wystawił smoczy miecz za siedem tysięcy pięćset dolarów i stwierdziliśmy, że musimy go kupić, ponieważ uzbierania na takiego potrzeba dwadzieścia killcoinów, czyli średnio około zabicie czterdziestu graczy. Masz już?
Mam, mam, mam. Czekaj, ile on ci zada?
Jedno serce.
Trzymaj. Ale mocno klepiesz strasznie. Bardzo dużo klepiesz.
Następnie z uzbieranych z graczy i kupionych z bazaru killcoinów udało mi się kupić smoczą klatę. Biorę te wszystkie killcoiny, sklep, klata. Jest, mam klatę.
Nice, nice! Jeszcze stary, jeszcze...
Kurno, już prawie cały jestem w smoczej zbroi. I zostało mi tylko smocze spodnie, więc zacząłem speedrunować tepanie się do graczy i ich zabijanie. O, cofam się znów do jakiegoś gracza. O, zaakceptował od razu.
Tepa, Firo.
Dobra. Mam ich dwóch.
Tepaj, tepaj, tepaj. Tepaj.
Dobra, on zginie. Zrobił watera. Do niego. Dobra, nie no już po nim. Dobra, zabiję. Dwa killcoiny mam z nich.
Brawo, nice!
Dobra, dobra, stary. Kupuję, kupuję, kupuję.
Dobra, kupuj. Będziesz mieć całego
Proszę państwa, chwila, na którą wszyscy czekali. No i cały set, cały smoczy set. I w końcu, po dwudziestu czterech godzinach grania udało się zdobyć całego smoczego seta, dzięki któremu mogłem mieć stały efekt strengtha i speeda jedynki. Także trident, który kupiłem sobie w sklepie za czas. W tym filmie przetestowałem wiele sposobów na wystakowanie się i zdominowanie serwera, używając wielu trapów, zabijając graczy krystalami lub tepanie się do oszustów z czatu. A to, co najbardziej mi pomogło, to już stwierdźcie sami i wbijcie na serwer. A i jeszcze szybkie, mega ważne info, już tą sobotę o osiemnastej startuje na moim serwerze M C hub kropka p l trzeci unikatowy taki tryb, jakim jest Skygate, który będzie tak dowalony, że musisz być i zagrać razem ze mną, bo będę robił z niego mega fajne filmy. Także mam nadzieję, że się widzimy i bajo.